Nie ukrywam, że ja z ogromnym podziwem śledzę to, jak wypowiadasz się o dawnej relacji i zachowujesz zawsze w tym klasę, e, taką dumę z tego, kim jesteś. I w trakcie właśnie związku, i po tym związku, a niektórzy tak nie potrafią, jak wiesz, w showbiznesie. I co sądzisz o takim publicznym darciu kotów z byłymi partnerami?
Ja myślę, że to jest coś takiego, że się wydaje, że się komuś dopiecze i koniec, a rozpętuje się wojna, nad którą się potem już nie panuje, ani nad swoimi emocjami, ani nad interpretacją pewnych gestów, bo naprawdę proszę mi wierzyć, że wystarczyłoby niewiele, żeby poszła iskra między e, publicznie, żeby się wydawało, że poszła iskra, nawet między mną a Piotrkiem, nawet e, chyba były takie insynuacje, że poszła, bo on coś tam rzucił, czy skomentował. To była, to był kompletny idiotyzm i ob-, obydwoje od razu na to zareagowaliśmy i reagujemy na takie sytuacje, bo, e, bo po prostu nie życzymy sobie, żeby ktoś interpretował naszą relację w jakikolwiek sposób. E, to my będziemy ją inter-, nadawali ton temu, co wychodzi do mediów i wydaje mi się, że wiele osób musi żałować tego, że ta wojna się rozpętała, bo naprawdę rany są głębokie, są trwałe, bo to zostaje, te, te, te informacje. I ja mogę tylko powiedzieć, że bardzo współczuję tym ludziom, współczuję im dzieciom tego, co przeszli, bo i tak by przeszli dużo, bo rozstania są trudne. Z różnych przyczyn. Czasem ludzie mają sobie zgodę, czasem ktoś zdradził i tak dalej. To jest bardzo trudne. Więc jeszcze publiczne piętnowanie to, to już jest koszmar.